I zaczynamy dzisiaj od brzozowych zagajników. Wysyp koźlarzy babek. Słuchajcie, jest taki wysyp koźlarzy babek, jakby ktoś się zbierał, to gdzie się nie odwrócimy, są koźlarze babki. I te takie białe albinoski są małe, śmieszne. I tu słuchajcie, i tutaj, i tutaj, i tu, matko przenajświętsza. Babka na babce. A tutaj patrzcie, co się ukryło w brzozowych zagajnikach. Matko, ale on tak głęboko siedzi. Nie, to chyba będę musiał go dwoma rękoma. Także niesamowite, fajne, fajne koźlarze. I prawuski też się pokazują. Będziemy tutaj relacje zdawać z brzozowych zagajników. Aż się zasapałem, bo słuchajcie, serce bije, bo to takie fajne miejsce znaleźć. To jest coś. Dobra, także jak będą jakieś fajne, duże, ładne, pomarańczowe koźlarze i prawusy, to będę od razu pokazywał. No i są kolejne prawdziwki w brzozowym zagajniku. O, tak sobie rosną w takiej nietce. Zakrywamy. Ale piękny, świeżutki, tłuściutki. A patrzcie tego tutaj wielkiego jegomościa. Ale dwa prawuchy. Zakrywamy. Tak, także brzuski też obfitują w borowiki. Oczywiście nie tak intensywnie jak w koźlarze. O, tutaj na przykład taki malutki się kryje. No i fajnie, tak naprawdę co parę kroków coś w tych brzuskach jest. Także szukamy i pokazujemy. O, i tu postawiłem sobie koszyk. Na razie tyle mamy. I proszę bardzo, kolejny. Ukryty w brzozowym zagajniku. Borowik. Szlachetny. Tu chyba jeszcze jeden. O.
Takie dwie piękności. Tutaj kawałek jak się pójdzie. Musiałem sobie troszeczkę drogę posprawdzać. O, zobaczcie, tutaj jest jeden kolejny borowiczek. Tutaj się ukrył jeden. Jeszcze, o, taki fajny. I tam jeszcze pod brzuską jeden. O, tutaj. Także super. Zaraz je posprawdzam. Przejdę się, może jeszcze zobaczę coś tutaj. Dalej nie patrzyłem, ale one tak ładnie wyskakują. Tak, o, koźlarze, koźlarze, koźlarze. Znowu koźlarze, o. Tu taki piękny, duży, biały koźlarz. Sprawdźmy go. Te białe koźlarze są ciekawe. Takie albinoski. Zobaczmy, czy on zdrowy jest, bo one zawsze są robaczywe. Albo często. O, wyjątkowo zdrowy. No to mamy albinoska. Dobra, to schowamy. Dobra, cofam się po te borowiki i szukamy dalej. I kolejne borowikowe piękności. One tu w takich skarpach rosną, słuchajcie. Tak siedzą, ciężko się wyciąga. O, taki. I tu jeszcze jeden jest. Ten taki tofinek. Ładny, o. Dobra, super. To są dwa. Tu kawałek dalej zobaczę, co tu jeszcze. W tych brzozowych zagajniczkach. O mamo, zobaczcie, co tu się dzieje. Raz, dwa i trzy. I cztery. I jeszcze pan koźlarz. I jeszcze tu kolejny pan koźlarz. Ale te borowiki są piękne. No w tym roku to naprawdę to czekaliśmy, ale tak dopisały. Jak nigdy.
O, patrzcie, jakie trzy. Jeszcze tego czwartego tu wyciągnę. O, siedział sobie też w trawie. I cyk. I cztery piękne borowiki szlachetne. Dobra, to trzeba je wyczyścić. Tamte jeszcze dwa. I szukamy dalej. I tamte mamy sprawdzone, wyczyszczone. O, koszyczek się wypełnia. Tutaj koźlarze mnie zwabiły, ale w pierwszej kolejności zajmę się panami borowikami. O, jeden i drugi. Ale pięknie brzuski w tym roku, naprawdę. Już się powtarzam, ale obfitują. Tu jeszcze koźlarz jest taki piękny. A to takiego koźlarza to zabiorę na twardej nóżce tego obok. A, może zostawię jeszcze. Wpadniemy za 2 dni może odwiedzić jeszcze te brzuski. No i co? Patrzymy dalej. O, tu jeszcze też koźlarze sobie na środku rosną. Także dzisiaj skupiamy się na borowikach, skoro jest ich tak dużo. A koźlarzy jeszcze zdążymy nazbierać. Słoneczko pięknie przyświeca, słuchajcie, ale jest naprawdę koźlarzowy zawrót głowy. Koźlarzy babek. Całe rodziny, całe. Po prostu gdzie by nie dać kroku, rosną koźlarze. Aż ciężko, słuchajcie, jest przechodzić, bo strach jest, że się nadepnie na te grzybki. O, tu znowu te albinotyczne. Także rośnie tutaj pełno koźlarzy babek. Ciężko aż wyzbierać. Ale co ciekawe, na razie tych pomarańczowych to nie mieliśmy, przynajmniej w tych zagajnikach. Ale może coś jeszcze wyskoczy. Zobaczymy. No i pojawiły się moje ukochane pomarańczowe koźlarze. O, tak tu sobie pięknie wystają. Też siedzą głęboko, to może będę musiał chyba dwoma rękoma też się wspomóc. O, takie piękne koźlarze pomarańczowe. No jak te się już tu pierwsze pokazały, to myślę, że zaraz znajdziemy ich troszkę więcej. I udało mi się namierzyć kolejne koźlarze pomarańczowe. Takie większe.
O, jeden. Tylko na wzniesieniu postawię, położę. I tu kolejne takie dwa. No, takie duże, solidne kapelusze mają. O, takie piękności. Tutaj mamy cyk. O, i kolejne trzy. Koszyk się wypełnia. I co my tu jeszcze mamy? No mamy oczywiście borowika szlachetnego. Tutaj o, trochę prześwietlony. O, teraz go lepiej widać. I go wyciągamy, oczyszczamy i do koszyczka. I patrzymy, co tu jeszcze dalej. Proszę spojrzeć tutaj. Te koźlarze babka. Taki jest niesamowity wysyp tych koźlarzy, że człowiek to by miał kosz tych koźlarzy w ciągu paru minut. No my szukamy dzisiaj trochę innych, ale pewnie koźlarze, jak już będzie mniejszy wysyp, to też pozbieramy. No i słuchajcie, doczekaliśmy się, że koźlarze babki rosną jako pieńki. Stadami po 20, po 15, generalnie w takich grupkach. No i te koźlarze nas tu zwabiły, ale obok tych koźlarzy rośnie borowik. Co ciekawe, borowik urósł do góry nogami. O, taki biedny, skrzywiony. Ciekawe czemu, bo nie miał tu żadnej ani gałęzi, ani pnia. Może była tak po prostu twarda ziemia w tych wyżłobieniach, że nie mógł się biedny wydostać. Także mamy, a tu jak popatrzyłem jeszcze w głąb brzozowego zagajnika. Patrzcie, jaki borowik. Ja nie mogę. To borowik sosnowy wyrósł w brzózkach. Bardzo ciekawe. Tu prawie chyba żadnej sosny nie ma, albo w ogóle żadnej. Boże, tak pamiętało. A patrzcie, co tu się dzieje. Pod brzózką kolejny borowik sosnowy. Czy tu są nawet dwa?
Ten miał ciężko w życiu. No ale już go wyswobodziłem. Także dwa piękne, wielkie borowiki sosnowe w brzozowym zagajniku. Dobra, czyścimy i szukamy dalej. No i spacery po brzózkach dalej trwają. Tak naprawdę to trzeba teraz uważać, żeby koźlarzy babek nie nadepnąć. O, tutaj jedna na środku rośnie. Ale pokazała mi za to dwa borowiki szlachetne. O, taki jeden i tutaj jeszcze jeden. O, takie piękne. Zanim wyczyszczę, to po kroczkach sprawdzę, czy coś jeszcze. O, proszę bardzo. A wcześniej nie sprawdzałem. O, jeszcze jeden malutki został. A dobra, to niech już stoi. Taki malutki. Zobaczymy, czy coś z niego wyrośnie. Dobra, cyk. O, proszę bardzo. I tutaj we wrzosie jeszcze jeden borowiczek. Także w tym roku można powiedzieć, że borowiki wystrzeliły na koniec września. O, taki piękny obrazek. Wrzosowy borowiczek. Wystrzeliły, no i to można powiedzieć nawet nie mega wysyp, tylko chyba bym powiedział, że giga. Dobra, patrzymy, co tu dalej się kryje. O, koźlarze pomarańczowe stoją. Ojejku. I borowiki też stoją. Ale fajne miejsce. O, to taki wielki się skrył pod brzózką w wyżłobieniu. No, fajny. Gigaborowik. Tak, i co my tu mamy? Tego borowika. Ale ten to już niestety nóżka przeżarta, to go zostawiamy. Ale spójrzcie na te prześliczne, młodziutkie koźlarze pomarańczowe. I tu się jeszcze kryją. I tam jeszcze kilka. Ale fajnie, naprawdę. <laughs> A tutaj znowu gniazdko tych koźlarzy babek. No, odwróciłem się, żeby zobaczyć, tu muszę ostrożnie te koźlarze ominąć. A tu patrzcie, kolejny borowik.
O, taki. No dobra, to patrzymy, co się jeszcze tu kryje. Muszę trochę wyczyścić tych grzybów, bo już mam ich trochę tam nawyrywanych, te pomarańczowe koźlaczki jeszcze. No i szukamy dalej. I kolejne borowicze miejsce. O, takich, to chyba są jagody albo borówki. I w brzozowym zagajniku. O! I kolejne dwa piękne borowiki wędrują do kosza. Tu mamy te przepiękne koźlarze pomarańczowe. No ich kolor jest po prostu tak pięknie jarzeniowy. No i te prawdziwki. O, także dzisiaj naprawdę przepiękne grzybobranie. No i słuchajcie, wczoraj w dębowych lasach zbieraliśmy borowiki. Mówiłem, że to mokry sen grzybiarza. A dzisiaj mokry sen grzybiarza się powtórzył w brzozowym zagajniku. Naprawdę chyba jak zbieram grzyby już tyle, tyle lat, to ja jeszcze nie widziałem takiego wysypu prawdziwków. W jednym miejscu oczywiście. O, tutaj jeszcze. Cyk, tutaj. O, dwa. Idziemy dalej, co tu się dzieje? O, tu koźlarze. Ale wśród koźlarzy, słuchajcie, są borowiki. I to takie, że pfu, twarde, świeże, młode. Matko jedyna. Brzozowy zagajnik pełen borowików, choć większość ludzi by się spodziewało koźlarzy. Oczywiście koźlarzy też jest od groma. I tak naprawdę ciężko przejść, aczkolwiek daje się. O, patrzcie, co tu się znowu dzieje. Borowik. Borowik. Tu jeszcze ukryty pod listkiem. Tam jeszcze jeden. Słuchajcie, tutaj we wrzosach borowik. Borowik. Tam pod brzózką. Tu kolejne dwa stoją. Uff. I tam jeszcze kolejne. O, Coś niezwykłego. Przepiękne grzybobranie. No chyba już będziemy wracać, bo mamy cały kosz. Dwa nawet. A teraz słuchajcie, prezentacja. Jak pięknie może wystrzelić koźlarz pomarańczowy. Tu znalazłem 4. Piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty. Tutaj, o, tutaj rosną 3. Nie wiem, czy je tu będzie widać. O, tu jeszcze jeden. Już straciłem rachubę, nawet nie liczę. Tu są kolejne 3 malutkie. I tu jeszcze kolejne 3. No to chyba z 15 tu jest. No piękne miejsce. Z koźlarzami pomarańczowymi. One przepięknie wyglądają, w tym słoneczku się błyszczą. Kolor mają też naprawdę przepiękny. No dobra, to trzeba je tu, te malutkie to może pozostawiamy. Te większe weźmiemy. I patrzymy, czy jeszcze jakieś borowiki. Zaraz się tam cofnę do kosza, gdzie mam te borowiki, bo tyle ich znaleźliśmy, że będziemy chyba teraz siedzieć z 15 minut i czyścić. No i to są te borowiki znalezione w jednym miejscu. Już tam trochę mamy w koszu, trochę w drugim. Także naprawdę przepiękne są i co ciekawe, większość jest jednak zdrowa. Te największe bywają robaczywe, ale też tylko na początku trzonka, a później jest spoko. Dobra, idę po koszyk i trzeba wyczyścić te piękne zbiory. I wracamy już dzisiaj do domu. Dzisiejszy dzień był tak wyjątkowo obfity w borowiki, koźlarze i inne grzyby, że tak naprawdę nie byliśmy już w stanie nic innego zbierać niż tylko borowiki szlachetne i koźlarze pomarańczowe. Wszystko inne zostawialiśmy, bo nie byliśmy w stanie tego po prostu zebrać, a jeszcze trzeba to przerobić. Tak wygląda kosz. Proszę bardzo. Cały wielki. No i także kończymy. Puszcza Słupska, gdzie dzisiaj jesteśmy, zaobfitowała nieprawdopodobnie w borowiki i inne grzyby szlachetne i mniej szlachetne, także jeśli ktoś chciałby sobie nazbierać maślaków, koźlarzy, tego jest na kilogramy. 28 września. Do zobaczonka.
Tutaj mamy dzisiejsze nasze zbiory. Borowiki szlachetne z Puszczy Słupskiej. Suszarki chodzą. Tu już część wysuszona. Tu mamy cały kosz koźlarzy pomarańczowych. Przepięknych, świeżutkich. Te borowiki, które tu są na stole, to są już oczywiście te przebrane i nie robaczywe, bo te robaczywe zostawiliśmy w lesie. I tu jest jeszcze jeden kosz. To są takie mieszane. Tutaj mamy i koźlarze, i borowiki. I to właściwie dzisiaj zebraliśmy wszystko w 4 godziny.